Hej, Rainik jestem i mam do was pytanie. Chcecie być może w moim najnowszym filmie? Może lepsze pytanie? Chcecie dostać dwa darmowe klucze? Jeżeli tak, to zapraszam was do mojego giveawayu slash konkursu. W konkursie można wygrać tak. Za pierwsze miejsce dwa klucze i miejsce w moim najnowszym filmie. Za drugie miejsce cztery przeze mnie skraftowane czapki i miejsce w najnowszym filmie. W trzecim miejscu znajdziesz się po prostu w filmie. Aby dołączyć do tego konkursu, wystarczy zrobić te rzeczy. Zasubskrybować na mój kanał, wejść na mój Discord
I macie to napisać na formularzu Google.
Twój pomysł na opisanie dowolnej czapki dla Pyro w dziesięciu słowach lub mniej. Mam jedno do was e, wymaganie i to jest działający i dość dobry mikrofon. Zasady. Możesz do mnie napisać tylko twój jeden pomysł i wszystko, co opisujecie, ma być nakrycie do głowy, nie na ciało, czy na maskę, czy plecak, czy coś w stylu. Zwycięzców ogłoszę na moim Discordzie i oczywiście na następnym filmie, gdzie będą tam po prostu. <laughs> I chyba już nie mam nic więcej do powiedzenia na temat tego, więc bye bye.